Dzięki. Zapraszam teraz Kasię i Wojtka Sokołowskich, którzy opowiedzą o mobilnej galerii designu. Są z nami? Są z nami? Zapraszam ich w każdym razie.
Dzień dobry, Kasia, Wojtek, SOKKA.
Dzień dobry.
Mieliśmy opowiedzieć o, galer- o mobilnej galerii designu. Nam się wydawało, że o ławce LightBench, a prezentację...
Opowiemy o wszystkim.
Tak, o wszystkim. Tak, chyba dwa punkty w programie, w jednej prezentacji.
Okej.
To są takie rzeczy różne. Nasze biuro, żeby się pochwalić. Dbamy o porządek. To jest Wojtek. Pracuje na dole, nie ma komputera. Fajnie to wygląda.
Ogólnie zajmujemy się projektowaniem eksperymentalnym i dzięki temu też mieliśmy okazję zaprojektować ławkę LightBench.
Tak, ale najpierw zaprojektowaliśmy sobie bar w biurze z przymusu. I co?
Mm, ogólnie, jak to mówiła Szymborska,
Mamy cztery projekty, trzy zaczęte, ale niedokończone, i jeden dokończony, ale nie zaczęty. To, <laughs> to jest jeden z naszych projektów. My się zajmujemy generalnie pracą fizyczną. Wszystkie nasze projekty realizujemy w bólach. To jest nasz projekt, który rozpoczęliśmy w zeszłym roku, Ławka.
dzięki Marianowi Osisto. Tutaj
Tutaj jest nasze biuro w trakcie pracy i ludzie, którzy z nami pracują. Christian, hippies, buddysta, solidaryzuje się z gejami, nosząc kolczyk.
W
Jest dyrektorem projektowania w firmie Bitter Design. Razem projektujemy ratraki.
i byłem szefem projektowania w B M W.
To jest jeden z naszych projektów. Jeszcze tajny, dlatego rysunki są pokazane. Jest to ratrak śnieżny.
W przyszłym roku będą, będzie można je spotkać już na stokach.
Także tak, mamy trochę do czynienia z wzornictwem w rzeczywistości. To jest Patryk.
Patryk.
Tak, w naszej prezentacji pokazujemy wiele osób, z którymi pracujemy na co dzień. Patryk jest do zadań specjalnych, obecnie siedzi w więzieniu.
Za plantację własnej marihuany w bagażniku samochodu.
<laughs> Tak, to już poważniejsza sprawa. Mateusz, niedoszły magister inżynier architekt. Tak, ceni higienę pracy. Tutaj widać.
Ma długi czas reakcji. Zasypia na stanowisku pracy.
Generalnie robi wszystko to, czego my nie chcemy robić. To już temat ławek. To jest pierwsza ławka, jaką żeśmy zrobili. Znaczy to już jest któraś ławka, ale pierwsza ławka grzejąca. Bo my się, my się zajmujemy eksperymentami, czyli robimy rzeczy takie, które w ogóle wcześniej nie istniały.
Do Sztokholmu. A to jest grzejąca i świecąca ławka.
Pracujemy bardzo dużo na, na, na halach z wieloma ludźmi. To jest Mieszko, dział tworzyw sztucznych, bardzo agresywny bywa, trzeba z nim uważać. Oraz pan Marek, nasz elektryk, zajmuje się wdrożeniami systemów elektrycznych w naszych projektach.
I pracuje dla nas part-time po godzinach, na drugą zmianę.
To jest pan Janusz, agent zero siedem, Hydra.
Po, po jednej flaszce zaspawa każdy metal.
Tak? I co? Pan Janusz pracował także nad ławkami LightBench.
I Fryz zna bardzo wiele kawałów, śląskich kawałów.
Tak, tu już są ławki LightBench. Montaż na rondzie.
I test.
Roni Agata podczas testu. Z tyłu Wojtek
Wojtek.
odwala brudną robotę. No tak też czasem wygląda praca projektanta. Znaczy nie, to nie jest Wojtek. To.
To nie jest projekt.
Tak. Tutaj ławki na ulicy Mariackiej.
Ławki zaprezentowaliśmy w zeszłym roku w maju wraz z marszałkiem województwa śląskiego, rektorem Akademii Sztuk Pięknych Marianem Oslislo i Markiem Zielińskim, dyrektorem Ars Cameralis. A tu widzimy Martynę E S K, która tworzyła biuro.
Wojtek, tak.
Mhm.
A to jest Kuba z Ars Cameralis, który miał dzisiaj prezentować e, ławki. Ale myśmy nie wiedzieli, że to ma być prezentacja o ławkach. W każdym razie e, no, się też znalazło. E, więc e,
Jest Kuba i jest Radek, który świadczy nam też transporty. Są to wszyscy ludzie, bez których by się nie było.
Wojtek, tak. A to są nasze papugi z drugiej ręki, e, które są bardzo ważne w naszym życiu projektowym. E, pozwalają nam się odstresować. E, tak.
Obie z użytku
I, i co?
do zysku.
Ekologiczne.
Po śmierci ulegają biodegradacji. To jest Michał Latko, siedzi z tyłu, pracuje z nami w Design Silesia. Michał jest ekspertem, a przy okazji będzie projektował z nami mobilną galerię designu.
No i zawsze jest zgodnie ubrany, co...
Co do kolorów. Dzisiaj się z nami nie zgrał, ale zgrał się z papugą. A to projekt, który wkrótce wszyscy zobaczą. Rusza na wiosnę, na początku maja, e, mobilna galeria designu, to jest roboczy tytuł. W dwóch kontenerach będziemy obwozić po całym Śląsku
Ciekawe rzeczy. Naszym mentorem jest Pete siedzący obok z przodu.
przykłady polskiego designu.
A tu na podgrzanie atmosfery
Tak, oni jeszcze z nami nie pracowali, ale niewykluczone. Także
jest to idealny klimat na ławkę LightBench. Dziękujemy wszystkim za, za spotkanie i życzymy wszystkim, żeby dobrze się bawili w siódme urodziny zamku.